Witam serdecznie do ostatniego odcinka B7 League. Jest to wielki finał, w którym mamy też ostatni pojedynek, który naprawdę jest wielkim finałem, pomimo to, że to jest liga, a nie turniej, bo gra pierwszy z drugim i wygrany z tego meczu gra o zwycięstwo całej ligi i o puchar pierwszego sezonu. Jak sobie obejrzymy, jak to dzisiaj wygląda, to mamy tutaj Bena z Riczkiem. Riczek jest zmuszony tutaj wygrać, żeby mieć szansę na koniec zagrać o pierwsze miejsce. Mamy Ksibę z Śmiechu, 11 z trzecim i uwierzcie, tutaj zrobiło się kurde ciaśniej niż wam się wydaje, więc naprawdę ciekawy pojedynek. Beno z Owcą, Geo, Pio, Szymon, Owca, Fonasti, Guli, Digi. No i na końcu Digi, Śmiechu i Szymon Riczek. Są tu naprawdę kilka niespodzianek, których się nie spodziewacie, no ale patrząc na tabelę, to oczywiście Szymon Riczek tutaj walczący o pierwsze i drugie miejsce. Śmiechu i Owca, które walczą tutaj o trzecie, Digi też jeszcze, ale będzie mu ciężko tutaj jednak, Digi bardziej o czwarte walczy, bo trzecie już jest niemożliwe, jest możliwe, przepraszam, jest możliwe, ale patrząc na bilans to by było bardzo ciężko, bardzo ciężko, chyba nawet niemożliwe to jest, szczerze mówiąc, za bilansem. No ale patrząc na to całość, to tutaj jeszcze może się dużo zmienić. Szóste Xibes, siódme Geopio, no i jak patrzymy dalej, ósme Fonasti, dziewiąte Guli, dziesiąte Midi, 11. Beno, 12. Kupotis. No więc jestem bardzo ciekawy, co tutaj się wydarzy w tej tabeli. No i widzimy się na końcu tego odcinka, jak sobie przeanalizujemy, co się stało w tej ligi, kto wygrał, jak to wygląda może z drugim sezonem tego wszystkiego. No i słyszymy się na końcu tego odcinku. Beno na Riczka. Beno na Malezji. Tutaj na pewno straci punkty, jeśli zostanie na Malezji. Riczek szuka Malaka, ale coś podejrzewam, że może nie będzie tego widać. Teraz pytanie, czy to starczy? Raczej nie. Jak Beno zostanie gdzie jest, to chyba jeszcze nie... Kurde, albo w sumie może starczyć już. Może stary, tutaj była Malaka. Na Timorze w ogóle byliśmy i to będzie GG. To już będzie GG w pierwszej rundzie. Riczek wygrywa na Mówie pierwszą rundę. Riczek też daje bardziej wschód, ale chyba nie będzie to decyzja aż taka ekstremalna jak od Bena. No zobaczymy. I to był lepszy gest od Riczka. Lepszy gest od Riczka i to będą 1400 punktów tutaj na mną mówię. Jest gest na Chihuahua od Bena. Oj, jest gest na Peru. O cholera, i to będą piękne punkty od Bena. Szkoda, że dał tak wysoko, bo przez to traci tutaj trochę punkty, ale i tak Beno tutaj przyjmie prowadzenie na tej rundzie. Tak, pójdzie ach, na Argentynę, ale na dosyć północną, a mi się wydaje, że gest od Riczka jest lepszy. Jest lepszy, to nie starczy, ale wyrówna, albo nawet jeszcze pokona ten wynik i Beno tutaj znowu na przegranej pozycji jak na razie. Riczka na Peru jak na razie. Pytanie, co zrobi Beno?
Co zrobi Beno? W który kraj pójdzie? Czy pójdzie w ten sam kraj co Riczek? Czy zmieni? W sumie jeszcze nic nie dał. Teraz pójdzie Zoom. I pójdzie Zoom chyba na Boliwię. Jest gest na Boliwię. Riczek będzie bliżej. Czy to wystarczy już? Czy to już wystarczy? Na to wygląda. Tak jest. Tak jest. Riczek wygrywa pierwszy pojedynek dzisiejszego wieczoru. 2-0. I Śmiechu z Xibesem. Czy on znajdzie to skrzyżowanie? Czy to będzie to skrzyżowanie? No i zobaczymy, czy Śmiechu zrobi 5K. Czy Śmiechu zrobił właśnie 5K? Tak jest, mamy 5K na Szwecji. <laughs> To nieźle, piękny gest. Jest gest po prostu w Bangkok. Jest po prostu gest w Bangkok. Czy Xibes wie, że jesteśmy w Tajlandii? Język bardzo wygląda tajsko, więc chyba będzie wiedział, tak jest. Zoomuję na Tajlandię. Oj, daję Kambodżę, to jest zły gest. To jest zły gest, bo byliśmy w Tajlandii, zmienia Xibes niestety i przez to traci tutaj naprawdę dużo punktów. Jest Kabupaten Tabalong, kurde, ja mogę się mylić. Ja mogę się mylić. To może być Jawa. Kurde, wajbuje mi tu bardzo Malezją. No zobaczymy, zobaczymy, kto będzie bliżej. Kurde, była to Indonezja, tylko był to Kalimantan. No i Śmiechu będzie bliżej i wygrywa tu Muwa. O, chłopaki na razie bezradni. No, Ukraina mi pasuje w teorii. Rosja bym też się nie zdziwił wcale. Jest gest, o cholera, chłopaki będą bardzo daleko od siebie. Xibes jest na Rosji i Śmiechu jest na Rumunii, Bułgarii. I kto tu będzie bliżej? O kuźwa, co za gest od Xibesa. Co za piękny gest od Xibesa. 3000 HP tutaj zbija Śmiechowi. I to jest teraz szansa tutaj naprawdę zremisować. Tutaj pójdzie jeden i drugi gest w Rosję, tak. Śmiechu jest w Rosji, w Kazaniu. A Xibes w Ukrainie. No i podoba mi się nawet ten gest na Ukrainę, bo nie mamy żółtą obramówkę na przejście dla pieszych. Czy to będzie GG? Czy jednak Śmiechu ma rację, że jesteśmy w Rosji? Co tutaj Xibes szuka za drogi? Oj, była to Rosja. Była to jednak Rosja i Śmiechu tutaj zbierze pierwsze 600 punktów. Jestem pewny, kurde. O Boże, czy Śmiechu zostanie w tej Serbii? Chyba tak. Mamy gest na Nowosybirsk od Xibesa. Kto wygra tą rundę? To była Rosja. Czy to jest GG? Czy to jest GG? Jeszcze nie, Śmiechu żyje, ja pierdzielę. Śmiechu też daje, hedżuje tutaj. Oj, Xibes zmienił na Rosję. Czy to będzie Rosja? To może być GG, jak jesteśmy w Bułgarii.
Czy to będzie GG? Chyba jeszcze nie. Chyba że? Nie, Ximes żyje. Ja pierdzielę, Ukraina to była. Chyba tam jest lewostronny. To jest też na Aki. Kurde, to jest po hiszpańsku. Boże, teraz już nic nie wiem. O Boże. Południowa przeciwko Hiszpanii. Argentyna, Hiszpania, to on jedzie z dupy po lewej. Gdzie my jesteśmy? Meksyk. Czy to starczy? Nie wierzę. Nie wierzę. W jaki sposób wygrał śmiechu? Ja nie wierzę. Co tu się właśnie wydarzyło? Co tu się właśnie wydarzyło? Und Benno hat noch nichts geguesst. Jetzt ist die Frage, weiß Benno, dass es Panama ist? Erkennt er das Auto? Ich glaube, er kennt es nicht und das wird ein schlechter Guess. Das werden Punkte. Reichen die Punkte schon aus für Owca? Das ist die Frage. Reicht es aus? Es könnte ausreichen, ich glaube aber noch nicht. Es reicht noch nicht aus. Noch lebt Benno hier auf diesem Move. Benno auch einen Guess auf Mexiko ab. Nein, es wird Europa und dadurch gewinnt Owca ihr erstes Game gegen Benno. Jest gest na RPA od Owcy na pewno. Co zrobi Benno? Jest też na RPA. Jest na Eswatini jak na razie. Szczerze mówiąc, regiony Owcy mi się lepiej podobają. No i będzie bliżej. Będzie bliżej i zdobędzie tu kolejne punkty na No Move. Bardziej pasuje. Czarny samochód, taki krajobraz. To miałoby najwięcej sensu. Jest gest na Argentynę od Bena, co też może być. I była to Argentyna. Była to Argentyna i tutaj potężne punkty dla Bena. Tutaj powróci w tej grze. Jest tu gest na Bułgarię od Owcy. Co tutaj robi Beno? Jest gest na Serbię. Owca będzie bliżej. Owca będzie bliżej. Czy to starczy? To powinno starczyć. Tak jest. Niestety Benowi się nie uda tutaj wygrać z Owcą, a szkoda. Geopio z Szymonem. No, na razie panowie szukają informacji. Na razie tutaj nic za bardzo się nie dzieje. Jest gest na Grecję. Szymon coś zobaczył i Szymon tutaj walczy o to, żeby być w finale wielkim, bo musi tutaj wygrać, żeby w finale zagrać o pierwsze miejsce. No i jest tutaj piękny gest na Grecję od Szymona. I będą to pierwsze 1000 punkty. Jest tu gest na północną Kolumbię. Teraz jestem ciekawy, co Geopio zrobi. To jest bardzo ciężka runda. Bardzo ciężka meta. To będzie naprawdę... Oj, jest gest na Europę i to będzie chyba GG. To chyba będzie GG, tak jest. Piękny gest od Szymona. 1-0 dla Szymona po move'ie.
Jest gest od Szymona na dolną Senegal. O kurde. GG to nie chyba, że zmieni jeszcze Geopio. Ma tu francuski, to może go przekonać do Senegalu jednak. Nie, zostanie w Kenii chyba. I to będą ogromne punkty dla Szymona. To będą bardzo dobre punkty dla Szymona. Myślę o tym Geopio, żeby zmienić pozycję, ale koniec końców się zdecydował, że jednak nie. I tu mamy chyba Chile w tej rundzie. Tak, mamy Chile. Mamy tu na pewno Chile, jest tu gest na Puerto Montt od Szymona. Pytanie, czy tu jeszcze coś zmieni. Jest gest na Coyhaique od Szymona. Co zrobi Geopio? Co zrobi Geopio tutaj? No i Szymon wygrywa. Szymon wygrywa tutaj po 4 rundach 2-0 z Geopio. No jest rozegrzany na pewno, żeby dzisiaj w finale pokazać, że stać go na pierwsze miejsce. Na pewno będziemy mieć dzisiaj ostatni mecz, który decyduje o tym, kto tutaj zdobędzie pierwsze miejsce. Jest gest na Stany. Jest w końcu gest na Stany, ale tutaj owca będzie bliżej, bo byliśmy obok Nowego Jorku. Jest zoom na Peru i na Meksyk. O cholera, to będzie duży dystans. Ktoś tu może zgarnąć bardzo dobre punkty. Kto to będzie? Czy to będzie Fonasti czy owca? To będzie owca, bo jesteśmy faktycznie w Meksyku. I zdobędzie tutaj 3200 punkty. Mamy chyba Sabę, właśnie. Owca tutaj bardzo dobrze, że szybko gestuje, bo to jest na pewno Saba. Mieliśmy słupy i takie dwie z dołu, to jest Saba. Nie wiem, czy tu właśnie tutaj, to. Ta dwójka, to tutaj oznacza Saba. Ale nie ma gest na Saby od Fonastiego i to może być GG. To może być GG i chyba tak jest. Owca tutaj zdobędzie pierwszy punkt na mowie i jest 1-0 dla owcy. Fonasti. Fonasti też da Argentynę i będą chyba aż nie zdarza. Fonasti będzie bliżej. Kolejny raz bliżej. I kolejne punkty, tym razem największe do tej pory, a w tym no mówię, więc kolejny raz zbija tutaj owcy troszkę punkty. Pytanie, co da owca? Owca daje Azję. O cholera, no teraz jestem bardzo ciekawy. Teraz jestem bardzo ciekawy, co to będzie. To będzie Portugalia, czy to starczy? Czy to starczy? To będzie GG? Fonasti remisuje z owcą i będzie tutaj 1-1. Fu. Hiszpania, Włochy, jest gest na Hiszpanię od owcy. Jest gest na Hiszpanię od owcy. Co zrobi Fonasti? Jest na Turcji, gest na Turcji i to była Turcja. Nie ma jeszcze mnożnika. Nie ma jeszcze mnożnika, ale to są bardzo dużo punktów tutaj dla Fonastiego. Coś takiego. Chyba w tym regionie na BR. Jak dobrze, to ten górny prawy region ja bym dał osobiście.
No ale zobaczymy. Owca daje dół i gdzie my byliśmy? Tak, Bihar. Bihar ma to. I mamy mnożnik. Czy to starczy? Nie! Owca jeszcze żyje! Owca jeszcze żyje! Ja bym szczerze mówiąc to Europę bardziej widział. O kurde, czy to będzie GG? To będzie GG chyba. Tak, to będzie GG. Fonasti comebackuje tutaj i wygrywa z owcą 2-1. Wygrywa z owcą tu 2-1 Fonasti i ma tutaj kolejne 3 punkty Fonasti. Osnabrück, Münster przy granicy z Holandią. Ma to sens przez domki. Guli idzie na prawą stronę i piękny gest od Digiego. Piękny gest od Digiego w pierwszej rundzie. Nie mając informacji, byliśmy w Rheine w ogóle. Bardzo dobry gest. Widzi blachę Guli i chyba chce dać tutaj fast guessa na tych Włochach. Nie chce szukać regionu za bardzo. Daje Toskanę. Co da Guli? Raczej też się dowiedział, że to są Włochy. Pytanie teraz, gdzie da? No i Digi nie zauważył, że to Włochy. Ja pierdzielę, dopiero teraz to zrealizowałem. Digi dał Hiszpanię. No i Guli będzie bliżej. No i to chyba będzie GG. To będzie GG. Digi wygrywa na Peru. Jest gest na Davao. Jest gest na Davao. Ja nie wiem, czy tam ma napisane Davao Givi, ale... Givi, kurde, Digi. Ale pasowałoby to. Na pewno by to pasowało. O, jest gest na Panama. No i to jest piękny gest od Digiego. Przepiękny gest od Digiego. 4900 HP zadaje tutaj Guliemu. No i zdobywa tu kolejne punkty. To jest runda, na której można przegrać. Ale nie jak się jest tak blisko obok siebie. I Guli będzie znowu bliżej. Przepraszam, Wiktorię dał Guli. Guli, kurde, Digi. Ja pierdzielę. I zdobędzie kolejne punkty tutaj Guli. Zmienia na Indię bardzo dobrze. I Guli będzie... Czy to jest GG? Czy to jest GG? Zobaczymy NMPZ-a. Nie, Digi jeszcze żyje. O nie, czy Guli da Szwajcarię, to będzie GG. Jak Guli da Szwajcarię, to będzie 2... To będzie 2, to będzie 2-0. Guli wygrywa. Guli wygrywa, Digi wygrywa, jest GG. Digi wygrywa, jest GG, Digi wygrywa tu 2-0. O kurde, Jawa po prostu. Środkowa Jawa, Central Jawa. O, tak, Koreę, to będą punkty dla śmiechu.
Digi daje Koreę. Oj.
To będą punkty i to nawet dosyć spore. No i odważny gest na pewno.
Oj, oj, czy Digi to wygra?
Uj, oj, oj, ale tutaj
Nie, nie starczy.
starczyło, spokojnie.
Starczy, 1-0 dla Digiego.
Oj, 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 co tam się stało?
1-0 dla Digiego, o cholera. Mówić o regionie, o kurde, o co?
Oj, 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 potężne, potężne punkty.
Brazylia vibe.
Kurde, Australię da.
Digi odklejka, no.
Kurde, to nieźle. Teorii możliwe. Jest tam flaga Francji. Czy co, Turcji? On to widzi jako flaga Turcji, kuźwa? Uśmiecha jest flaga, ale kurde, nie wiem, czy on zobaczył flagę Turcji, czy jaką flagę on widzi.
Nie, chyba mi się...
Tak, flagę Turcji.
Czekaj, to mi się coś przewidziało.
Czy to jest GG?
No raczej nie była to flaga Francji. GG.
GG. GG, mamy NMPZ.
A jednak Filipiny.
Ale oni dają Filipiny w dwójkę. O cholera.
To może...
Tutaj zrobić, ale finalnie Finlandia.
Daje Finlandia, a śmiecha ja, kurde ten. O, Szwecję daje.
Norwegia.
O kurde, Norwegia.
Uuu, to była Norwegia.
No, to było ciężkie do stwierdzenia.
Kurde, kolejne punkty. No, po prostu o kurde!
Ale odklejka.
O cholera, Digi daje ten, Sri Lankę.
<laughs>
O cholera, to jest GG.
No?
To jest GG, Śmiechu wygrywa na w gesie z Indonezji.
Digi chyba flag nie zna ogólnie.
Nie, chyba nie widział.
Dzięki, dzięki! Dzięki, dzięki!
Nie widział chyba. Nie widziałeś flagę, Digi?
Musiał widzieć.
No lepszy, czego nie widziałem?
Flagę.
Flagi?
Flaga była Indonezji.
Flagi to jest.
Nie widziałem flagi.
<laughs> I zaczynamy ten finał pierwszego sezonu B7 League. Ale Ryczek musi zgesować. Jest gest na Wiktorię i gest na Queensland. W pierwszej rundzie będą daleko od siebie, panowie. Będą A, zmienia, kurde, Szymon wrócił tam na Wiktorię. Będą w tym samym miejscu. No i to zaledwie 4 punkty w pierwszej rundzie tutaj na Australii. Gest, kurde, na wyspę Dolną w Japonii. Co daje Szymon? Szymon jeszcze nie zoomował. Daje w Japonii Kyushu. Nie Kyushu, przepraszam. Shigoku daje. No i byliśmy tutaj wyżej. No i mamy tutaj 7 punkty <laughs> stracone od Szymona. No i byliśmy w Bangladeszu, szybkie gesy. No to i tu mamy największe punkty do tej pory. W trzeciej rundzie są to 181 wybrzeżu Ryczek, ale jednak jeszcze bierze pod uwagę też dolne wybrzeże, dolnej wyspy. No i Szymon chce dojechać do jakiejś informacji. Ryczek już wycelował, gdzie może być. Pytanie, czy Ryczek tutaj dobrze myśli, czy tutaj dobrze mu się wydaje, że jesteśmy w tym regionie. No i Szymon daje w podobnym regionie. Są praktycznie obok siebie i Szymon będzie minimalnie bliżej, a przez to zdobędzie tutaj 21 punktów. No i Ryczek zoomuje na Andhra Pradesh. Na dolny Andhra Pradesh, przy Bengaluru. No i czy Szymon też o tym będzie wiedział? Ma język w każdym razie.
Oj, i wyżej celuje. Nie, daje Bengaluru. Chłopaki znowu będą obok siebie. Chłopaki znowu będą obok siebie. Szymon trochę bliżej, bo byliśmy w samym Bengaluru. Jest gest na Kolumbię, ale nie będzie tak wysoko. Czy będzie wysoko? Będzie trochę niżej, jesteśmy praktycznie po środku, ale Szymon trochę bliżej. Szymon jednak minimalnie bliżej w tej rundzie. Tak, to jest na pewno Indonezja i gdzie tutaj panowie zgesują w tej Indonezji? Jest gest na Central Java od Szymona i Ryczek, co da Ryczek? Ryczek jeszcze się nie zdecydował, gdzie zgesuje. Zgesuje Sulawesi, będą daleko od siebie chłopaki, pierwszy raz. I Szymon jest o wiele bliżej. Czy to jest GG? Nie, Ryczek żyje. Ryczek jeszcze żyje. To już jest ostatnia runda tego move'u. Czy to jest ostatni move na pierwszym sezonie tej ligi? Nie. Ryczek jeszcze tutaj jest bliżej i zdobywa punkty i zbije tutaj 500 punktów Szymonowi. A Ryczek będzie chyba w Irlandii. Nie, będą daleko. I to jest GG. Szymon wygrywa pierwszą rundę na move'ie, i mamy tutaj 1-0. To Turcja też oczywiście jest duża. Zostaje Szymon przy tym gesie, który chciał dać. Ryczek chyba idzie w podobne regiony. No i Szymon będzie minimalnie bliżej. Byliśmy przy Izmicie, a więc Szymon tutaj minimalnie bliżej. Ale zauważył, że to jednak nie ten. Chyba nikt nie znajdzie ten most. Chyba nikt nie znajdzie ten most. I Ryczek będzie minimalnie bliżej. Byliśmy w Kilauea. Dosyć fast gest od Szymona. Zobaczymy, co skanuje. Ryczek też skanuje Szwajcarię, ale jednak kurde wyżej, wyżej od Szymona. No i Szymon będzie tutaj minimalnie bliżej i w trzeciej rundzie też zdobędzie trochę punktów. Zmienia na Słowenię Szymon. I zostaje na Słowenii. Co zrobi Ryczek? Czy Ryczek też daje w Słowenię? To jest to pytanie. Ryczek zoomuje na Niemcy. Będą daleko od siebie. Szymon z pięknym gestem na Słowenii i zdobędzie tutaj 1000 punktów. Indonezję na Riau i Szymon tutaj bardzo zdecydowanie gesował. I teraz pytanie, czy będzie to wiedział Ryczek, bo jak nie, to to może być ostatnia runda tej ligi, tego pierwszego sezonu. Co daje Ryczek? Czy to może być już... Też daje te regiony, to jeszcze będzie się toczyło tutaj dalej. Ryczek też z pięknym gestem, też pomyślał o tym samym co Szymon. No i tutaj mamy kolejną rundę. No i znowu mamy Europę bez jakichś większych informacji. Szymon chyba zostaje przy tej granicy Węgry, Rumunia, nie. Nie jest pewny, czy Węgry, czy Rumunia. Jest gest na Rumunię od Ryczka. No i Szymon będzie na Węgrach. I ile to jest punktów? To jeszcze nie starczy. To jeszcze nie starczy, ale to są potężne punkty. Ryczek daje Chile. Tylko czy oni są daleko od siebie? Czy oni są daleko od siebie? Nie, są praktycznie obok siebie. Praktycznie obok siebie. Jak tak zostanie, to jeszcze nikt raczej nie przegrał.
Ale o cholera, czy to starczy? Nie, to nie starczy jeszcze. To nie starczy, Riczek jeszcze żyje, 600 punktów. I teraz, czy to będzie... Czy tutaj w każdej rundzie może być już nie, są dokładnie w tym samym miejscu. Więc Riczek jeszcze nawet nie, Szymon będzie minimalnie bliżej. O cholera, i to minimalnie tutaj praktycznie starczyło prawie. Dalej 300 punktów Riczek. Jest guess na Teneryfę. O cholera. O cholera, tutaj naprawdę, jeśli Riczek ma rację, to będzie GG raczej, nie wiem do kogo, kurde. Czy to jest Teneryfa czy Albania? Ale po blachach to raczej, kurde, Teneryfa lepiej pasuje. Jest GG. Szymon jest wygranym tej ligi. Szymon wygrał tą ligę i zasłużył sobie na to. Piękne gesy. Gratuluję serdecznie do wygranej. No i wróciliśmy na sam koniec tutaj jeszcze raz, żeby sobie przeglądać ten sezon, obejrzeć, co tu się stało. Wiadomo już, że Szymon wygrał tą ligę. No i patrząc jeszcze, podsumując dzisiejszego dnia, to Riczek wygrał z Benem, Śmiechu wygrał z Xibesem 2-0, też jak było tu bardzo blisko. Owca wygrała z Benem 2-0, Szymon z Geopio 2-0, Fonasti 2-1 z Owcą zaskoczył, że tutaj wygrał, Digi wygrał z Gulim. No i patrząc na drugą połówkę tego dnia, to Śmiechu wygrał 2-1 z comebackowo tutaj z Digim, no i Szymon sobie no, wygrał tutaj ostatni pojedynek i wygrał całą ligę. Więc patrząc na tabelę, to tak to się prezentuje. Mamy Szymona, który jest na pierwszym miejscu, mamy Riczka na drugim miejscu, potem Śmiechu na trzecim, pomiędzy tutaj drugim i czwartym. Owca zostaje na czwartym miejscu, Digi zostaje na piątym, no i tu mamy trochę zmiany, bo Fonasti jest aż na szóstym miejscu, sobie jeszcze przez wygraną z Owcą tutaj no, na to szóste miejsce zasłużył. Geopio siódme, Xibe z szóstego na ósme spadł, Guli dziewiąte, Midi dziesiąte, Beno 11. i Kupotis 12. No i patrząc teraz na nagrody, to jeszcze sobie raz podsumujemy, co, ile wygrał, czy jak to wygląda. No 13, 11, 11 miejsca nie ma wygrany, nie dostają nic. Patrząc dalej, to mamy coinsy, które są w GeoGuessrze rozdane. Od 940 do 5450, od 10 miejsca do 5 miejsca. No i teraz, kiedy się robi ciekawy, to jest pierwszy do czwartego miejsca. Mamy pierwsze miejsce do czwartego, które wszyscy wygrają roczną subskrypcję w GeoGuessrze plus coinsy 6360 do 9090 dla pierwszego. Drugi i trzeci dostaje jeszcze puchar digitalny, jakby takie potwierdzenie swojego miejsca. No i pierwsze miejsce dostaje puchar na żywo wygrawerowany jakby. No i automatycznie pierwszy do trzeciego miejsca dostaje nominację na drugi sezon B7 League. No i tak to się jak na razie prezentuje.
W takim razie zapraszam Was serdecznie na Instagrama, bo tam będziemy ogłaszać wszystkie nowiny, co chodzi o drugi sezon B7 League. Jeszcze nie będę potwierdzał ani mówił, że go nie będzie, ale obserwujcie koniecznie social media, macie link w opisie. No i bądźcie tam z nami, bo tam będzie wszystko ogłoszone, co chodzi o następny możliwy sezon B7 League. Poza tym dziękuję wszystkim graczom, dziękuję wszystkim widzom, że oglądali, że ten projekt mógł się stać takim fajnym projektem. No i był on naprawdę dużym sukcesem dla kanału, więc cieszę się bardzo, że tak Wam się spodobał B7 League. No i dziękuję Wam serdecznie za Wasz feedback, co można poprawić, bo jeśli będzie drugi sezon, to będzie on na pewno o wiele lepszy niż pierwszy. W takim razie dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach, które już nie będą dotyczyć B7 League, tylko inne tematy. Będzie jeszcze jeden odcinek, gdzie sam się zmierzę z każdym graczem B7 League, żeby zobaczyć, gdzie bym skończył w tej tabeli. Ale to w przyszłości. Jak na razie dziękuję Wam serdecznie i widzimy się w kolejnych odcinkach.